Witajcie ponownie na hijewels info. W tym poradniku dodamy aplikację do folderu Samsung S dwadzieścia pięć plus. Najpierw chcemy wejść do naszego bezpiecznego folderu, wprowadzić nasze hasło i tutaj po prostu klikamy tę ikonę. Plus. Teraz możemy dodać różne rzeczy. Na przykład dodam Facebook i może Gmaila. Teraz po prostu klikamy. Dodaj. Jak widzicie, aplikacje, które wybrałem, są teraz w moim bezpiecznym folderze. Jeśli podobał Ci się ten poradnik, rozważ polubienie i subskrypcję. Dziękuję za oglądanie.